Kochani, witam Was i <laughs> nagrywam ten film w sumie tylko po to, żeby Wam powiedzieć, że jestem chora i nie dam rady dzisiaj nic nagrać, pewnie jutro też nie. No, ale poza tym, że staram się no nie rozpaść jakoś i staram się jakoś oddychać, no, bo jakaś ewidentnie wirusówka mnie zaatakowała, to czytam bardzo ciekawą książkę Ocalona, by mówić, polecona przez koleżankę, chociaż widziałam, że tutaj ktoś w komentarzach też polecał, więc nawet jeżeli nas coś rozsypuje, <laughs> czujemy się no nie najlepiej, to słuchajcie, no poza tym, że odpoczywajmy i korzystajmy z tego czasu jak najlepiej, żeby ten organizm zregenerować, to też zamiast może seriali wybierzmy sobie jakąś wartościową książkę, która też zbuduje naszą wiarę. <laughs> Nie tylko budujmy ciała, ale też budujmy naszego ducha. No i tyle na dzisiaj mądrości. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pa, pa!